Koniec walki! Znokautował swojego rywala szybciej niż zrobił to Mamed Khalidov.
Federacja obiecała, Melvin potwierdził to w ringu.
It's gonna happen. It's gonna be fast.
Thank you very much. Melvin Manhoef.
ósmego czerwca obietnice zostaną spełnione.
Będzie to czternasty występ Mameda na K S W. Żadnego dotychczas nie przegrał.
Melvin to jeden z najlepszych zawodników stójkowych w ogóle, ale w ogóle to nie oznacza, że ta walka zostanie szybko sprowadzona do parteru.
Nie chciałbym, żeby ta walka wyglądała w ten sposób, że będę od razu uciekał do parteru i szukał tam rozwiązania. Chcę powalczyć.
A lot of people said that to me, that they wanna have stand-up fights and they're gonna stand and trade with me. You know, if he said he's gonna do that, you know, I'm gonna count him on his word. If he's not, you know, he's just as the other guy's chicken.
Kolejne walki i kolejni przeciwnicy e, zmuszają do tego, żebym ciężej trenował i te moje treningi były dłuższe. E, nieraz brakuje mi czasu, żeby się nacieszyć zwycięstwami.
You know, I'm gonna, I'm gonna have a kid, so I'm gonna dedicate this fight to the kid. It's gonna be nice because uh, I'm expecting my kid on, uh, <laughs> on the day that I fight, so.
Pod koniec dwa tysiące dwunastego roku Melvin udowodnił, że jest w świetnej formie. W pięćdziesiąt sekund znokautował swojego przeciwnika.
It is not if, it is when I'm gonna win this fight of Mamed. I'm gonna be the Polish new star.
Mamed na górze!
Just like Mike Tyson said, everybody got a game plan until they get hit.
To, co Bóg da, to da. Mam nadzieję, że da zwycięstwo.
What I want is that the people and the fans in Poland gonna love me because how I fight.
Cała Polska czeka na naszą walkę. Nie zawiedźmy ich.
Mariusz Pudzianowski na górze! Mariusz Pudzianowski okłada Najmana! Ametysty spadają na głowę Najmana! Koniec walki! Mariusz Pudzianowski!
Pierwszy atak, suplex!
Widzieli Państwo!
Pozycja! Lewy Pudzian trafia po raz kolejny Pudzian.
Połóż i dołóż, połóż i dołóż!
Wejście do nogi! Jeszcze więcej, więcej tych ciosów, jeszcze więcej! Koniec! Raz po raz ciosy Pudziana niszczą Thompsona! Pudzilla znowu straszy w ringu!
Pudzian atakuje, Thompson się nie broni! Za chwilę będzie koniec walki!
Brawo Mariusz! Jest sprawl, jest obrona! Nie daj się wywrócić! O, rozpędził się Pudzilla!
Tak na deskach, Pudzian atakuje!
Jest przerwanie pojedynku! Tak! Mario, Mario! Kolejny raz zwycięża!
Boksersko poprawiłem się, mogę powiedzieć, że sporo. Najwięcej czasu poświęcam na treningi wytrzymałościowe, dlatego że jest to moją najsłabszą stroną od samego początku. Trzeba przygotować bardzo dobrą stójkę, no i obronę dołu, żeby nie dać się sprowadzić.
I became a professional fighter uh, kind of on accident. Um, I sold my business when I was twenty-eight years old and started taking a jiu-jitsu class, and found out shortly thereafter that I was one of the toughest men in the world. Um, so it pretty came pretty much naturally to me, and uh, I've had a lot of success with it um, after that. I got the Big Sexy nickname basically by being big and sexy. Um, I like to consider myself the best looking man over six six uh, in the United States and maybe the world. Um, but no, really, for the most part, people tend to think I'm really good looking, mostly me.
Z takim zawodnikiem będę próbował rozstrzygnąć walkę w stójce, a ta stójka na dzień dzisiejszy jest już niezła.
Pudzian najczęściej walczył z przeciwnikami dużo bardziej doświadczonymi od siebie.
Nigdy żadnego przeciwnika nie lekceważyłem i tego przeciwnika też nie lekceważę.
I've actually watched a lot of uh, Pudzianowski's fights. I've watched all his strongman competitions also. Um, believe it or not, I'm actually a big fan of the guy.
Wiele pracy wykonałem na treningu, a jeszcze więcej pracy chcę wykonać w ringu.
This will definitely be the first fight that I know for sure the guy I'm fighting will be stronger than me. I'm actually quarter Polish, so I cannot wait to get back to my homeland and um, maybe see some of my extended family.
Będzie to jedno z największych wyzwań dla Mariusza Pudzianowskiego. Liczę, że tą walką zadowoli wszystkich swoich fanów.
Chyba nie robiliśmy! Szybciutko leci!
Dziś!
Kendall Grove pokazał w walce z Mamedem, że jest bardzo groźnym przeciwnikiem i nie należy go lekceważyć. Myślę, że będzie chciał się w następnej walce koniecznie odgryźć przed polską publicznością, ale ja będę na to gotowy.
Ale trafia kolanem po raz kolejny!
Fenomenalna akcja!
Hej!
Potrafi się bić w stójce, potrafi się bić w parterze, ale to w żaden sposób mnie nie odstrasza, a wręcz napędza do tego, żeby dać jeszcze lepszą walkę.
Kendall Grove jest wyższy, ma lepszy zasięg i jest bardzo niewygodnym zawodnikiem.
Kendall, to na pewno nie będzie łatwa walka dla ciebie i na pewno nie oddam ci tego pasa, także przygotuj się na wojnę.
Ponadto na gali zobaczymy finał turnieju kobiet, a w nim Karolinę Kowalkiewicz i Martę Chojnowską. Pojedynek mistrza wagi półśredniej Aslambeka Saidowa oraz starcie dwóch debiutantów na ringu K S W, Gamrot versus Zawadzki. K S W dwadzieścia trzy tylko w pay-per-view.